Zarządzenie numer dwieście pięćdziesiąt na dwa tysiące dwadzieścia trzy z ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego w sprawie powierzenia stanowiska dyrektora Szkoły Podstawowej numer siedem imienia Jana Pawła drugiego z oddziałami integracyjnymi na podstawie stosownych artykułów. Po przeprowadzeniu postępowania konkursowego zarządza się co następuje. Paragraf pierwszy. Powierza się stanowisko dyrektora Szkoły Podstawowej numer siedem imienia Jana Pawła drugiego z oddziałami integracyjnymi w Łowiczu pani Marcie Katarzynie Szram. Par- Paragraf drugi. Powierzenie stanowiska dyrektora następuje na okres pięciu lat szkolnych, to jest od dnia pierwszego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego ósmego. Paragraf trzeci. Zarządzenie wchodzi w życie z dniem podpisania.